Zapraszamy na prezentację mieszkań w Zatorze na ulicy Sienkiewicza dwanaście. Tutaj przed inwestycją świetne parkingi, miejsce na kosze, więc tak to wygląda z zewnątrz. Zobacz. Dwa mieszkania przygotowane pod klucz, jedno z ogrodem prawie dziewięćdziesiąt trzy metry, drugie z pięknym tarasem. Zobaczcie, jak to wygląda w realiach. Mamy już tutaj zmywarkę, także jest przygotowana dla Was zmywarka. Jest piekarnik razem z płytą indukcyjną, szafki w zabudowie, bardzo fajne, przygotowane już szafki w zabudowie. Jest też lodówka razem z zamrażarką, świetne szuflady też. Także wszystko przygotowane już po to, żeby się wprowadzać i em, zamieszkać w tej pięknej okolicy w Zatorze.